Każdy z nas zna taką postać, która się zestarzała, straciła swój dawny blask i spadła z topowych tierów gdzieś niziutko. W Genshinie jest takich postaci całkiem sporo i jedną z nich jest nasza kochana Eula, lub jak kto woli Jula. Postać, która jeszcze jakiś czas temu zajmowała topowe miejsca w tier listach. Była postacią szanowaną, lubianą i bardzo pożądaną wśród graczy. Aktualnie jednak mało kto o niej pamięta, mało kto nią gra, jest raczej postacią niszową. Ale co tak właściwie się wydarzyło, że z postaci tak lubianej, z tak potężnej spadła aż tak nisko? O tym w dzisiejszym odcinku. Dzień dobry, to ja Red, a dziś porozmawiamy sobie na temat Euli. Opowiem wam troszeczkę jej historii. I nie, nie chodzi mi tutaj o lore, o jakąś fabułę, chodzi mi tutaj o historię, jaką ma z nami, z graczmi, ze społecznością. Prześledzimy sobie jej losy od premiery aż do teraz i postaramy się ustalić, co tak właściwie się wydarzyło, że jest postacią tak zapomnianą i ma tak ciężko. Jeśli spodoba ci się taki content z przedstawieniem historii postaci, nie zapomnij zostawić suba i lajka, będę bardzo wdzięczny. Napisz też komentarz, że ci się podoba. Nie zapomnij też wpaść na codzienne streamki na Twitchu w godzinach popołudniowych, link w opisie. Będę bardzo wdzięczny. A my przejdźmy do materiału. Eula swoją premierę miała 18 maja 2021 roku, czyli całkiem dawno. Było to podczas wersji 1.5. Była bezpośrednio po banerze Zhongliego. Kiedyś czymś normalnym było, że na wersję dostawaliśmy tylko dwa banery. Jeden na jedną połowę, drugi na drugą połowę. Zmieniło się to mniej więcej w połowie Inazumy, gdzie twórcy postanowili dodać podwójne banery. Teraz jest to nie do pomyślenia, wyobrażacie sobie mieć tylko jeden baner na jedną połowę wersji? Straszne by to było. Na Rerun Shenhe czekalibyśmy pewnie 3 lata. Szczęście twórcy zdają sobie z tego sprawę, już plotki chodzą o potrójnych banerach, ale to nie temat na ten odcinek. Więc Eula to postać całkiem stara. W wersji 1.5 było bardzo, bardzo mało main DPS-ów. Jedyne, jakie teraz przychodzą mi do głowy, to Xiao, Ganyu, Hu Tao. Tak naprawdę poza tym bardzo ciężko wskazać innego solidnego hypercarry DPS-a. Poza mniejszą ilością main DPS-ów w grze było oczywiście też dużo mniej supportów. Teraz jak chcecie sobie zbuffować Xiao, możecie wziąć Faruzan, jak chcecie zbuffować Ayakę, możecie wziąć sobie Shenhe, jak chcecie zbuffować, nie wiem, Raidenkę, to bierzecie sobie Sarę. Kiedyś nie było takich możliwości. To wszystko sprowadzało się do tego, że dużo ciężej było składać sensowne drużyny. W tamtym momencie Eula była czymś idealnym. Była postacią samowystarczalną. Nie potrzebowała dużej ilości supportów. Tak naprawdę dalej, jeżeli chcemy zbudować do niej team, wystarczy nam jakaś postać elektro, żeby móc robić superconduct, no i jakaś bateria. Oczywiście jakiś lekarz, żeby przeżyć. Gdzie w przypadku innych drużyn musimy się nieco bardziej napocić, żeby zbudować sensowną drużynę. Gdyby tego wszystkiego było mało, w 2021 graczy doświadczonych z dużym AR-em było dużo mniej. Kiedyś, żeby zrobić wrażenie na graczu, wystarczyło uderzyć 100 tysięcy. I dla przeciętnego gracza to już były ogromne liczby. Eula swoim ultem zaskakiwała praktycznie wszystkich. Ktoś wyciągał Eulę C0 z free-to-playową bronią i był w stanie uderzyć ponad 200 tysięcy lekko. Wspominając o bardziej dopieszczonych Eulach, które w przeciętnym środowisku były w stanie uderzyć z pół miliona lekką ręką. Kiedyś w roku 2021 duże liczby były zarezerwowane tylko dla whale'ów lub bardzo, bardzo doświadczonych graczy. Wizja tego, że przeciętny gracz mógł sobie dropnąć Eulę, zbudować ją jako taką i lekko uderzyć ponad 200 tysięcy było czymś wspaniałym. To nie koniec zalet. Eula przez dużą część graczy była uważana za jedną z najładniejszych postaci w grze. Pewnie dla wielu z was dalej jest. Jasne, na temat wyglądu każdy ma swoje własne zdanie. Dla jednego Eula będzie cudowną, piękną postacią, a drugim się nie będzie podobać. To nie zmienia faktu, że wygląd Euli rozkochał w sobie społeczność. Tą całą mieszankę zalet przyprawiał tylko jej charakter, który można kochać lub można go nienawidzić. Wszyscy znamy jej charakterystyczne.
Mark my words, vengeance will be mine.
To wszystko sprawiało, że Eula była postacią uwielbianą przez społeczność. Skoro Eula była postacią tak lubianą i tak kochaną, co się stało, że jej legenda zaczęła zanikać? A poprawnie powinienem powiedzieć, co się nie stało. I to będzie nasz motyw przewodni tego filmiku. Jak już wiecie, Eula od premiery radziła sobie świetnie. Była postacią często pikowaną, no i nikt nie wróżył jej źle. Pierwszy rerun Euli miał miejsce 24 listopada 2021 roku, czyli tak naprawdę pół roku od jej premiery. To była wersja 2.3 i to był moment, w którym wszystko zaczęło się powoli sypać. Jak już wspominałem chwilkę temu, jak Eula wchodziła do gry, w grze było bardzo mało postaci. Do wersji 2.3 zmieniło się bardzo dużo. Do gry weszło więcej postaci, więcej możliwości, więcej drużyn. I przez cały ten okres czasu Eula stała w miejscu. Żadne z nowych postaci jej nie wzmacniały, nie pomagały jej w jakiś sensowny sposób. Ktoś powie, że Raidenka zamiast Fiszu. Wszystko pięknie, ładnie, ale to tak naprawdę nie zwiększało jej w żaden sposób damage'a. Jest takie bardzo mądre powiedzenie, które tutaj sprawdza się cudownie. Jeśli stoisz, to tak naprawdę się cofasz. Eula tak naprawdę przez cały swój okres od premiery stała w miejscu. Do swojego pierwszego rerunu wszystkie te same teamy działały zupełnie tak samo, nic się u niej nie zmieniło. Graczom przestało imponować to, że bijemy już 200, 300, 400 tysięcy. To już było normalne. A Hypercarry Raidenka robiła dokładnie to samo, tylko że lepiej. Gracze nauczyli się też grać i potrafili takie liczby wykręcać chociażby Hu Tao czy Childem. Wyniki Euli coraz bardziej rozczarowywały. Widać to doskonale po pick rate'cie na Abyssach, gdzie tak naprawdę od wersji 2.3 pick rate drastycznie zaczął spadać. Gracze byli już troszeczkę znudzeni Eulą. Woleli przerzucić się na nowe, świeższe postacie takie jak Raiden, takie jak Itto i tym podobne. Więc Eula była coraz rzadziej wybierana. A najgorsze miało dopiero nadejść. Przy Euli zostali tylko fani. Większość osób przerzuciła się już na nowe, świeższe postacie, które odnajdowały się w nowym świecie coraz lepiej. Ogromnym problemem, jaki Eula napotkała, był też rerun Kazuhy. Kazuha na swoją premierę nie był postacią jakoś zbytnio popularną i niewiele osób go dropło. Dopiero na rerunie większość osób wiedziała, jak potężny jest i wydropiła jedną sztukę. Z faktu, że Kazuha w żaden sposób nie wspiera nam Euli, nie bufuje nam przecież fizykala, dużo graczy w momencie, gdy dropli już Kazuhę, przerzucili się na drużyny elementalne. Kolejny powód, dlaczego Eula była coraz gorsza. Korzystała z reakcji, a reakcje to podstawa Genshina. Więc tak naprawdę rerun Kazuhy, który miał miejsce w 2.8 i ogromna popularność tego baneru spowodowało to, że Eula miała tylko gorzej. Więc mamy wersję 2.8. Eula ciągle ma te same teamy. Od premiery nie zmieniło się i nie wydarzyło się z tą postacią praktycznie nic. Ciągle gramy te same teamy, a gra poszła bardzo do przodu. Mamy więcej postaci w grze, więcej możliwości, Dużo osób ma Kazuhę i wszyscy wolą grać zwyczajnie reakcjami i elementami. Przy Euli zostali tylko najwierniejsi fani. Reszta już dawno przerzuciła się na inne teamy i inne postacie. I teraz wchodzi wersja 3.0. Więcej możliwości. Dendro, bufowanie elektro, reakcje Quicken, Aggravate, Hyperbloom. Tyle możliwości. Gra wchodzi na wyższy level, postacie zaczynają być coraz więcej, a Eula nie korzysta z tej aktualizacji ani troszkę. Dendro nie zmienia jej zupełnie nic. Gra dla niej zatrzymała się w wersji 1.5. Dendro z początku nie było jakimś potężnym elementem. Dużo osób widziało w tym potencjał, jasne, ale większość graczy była tak sceptycznie nastawiona. Więc był jakiś jeszcze promyk nadziei, może to Dendro nie będzie aż tak potężne i może Eula w końcu wróci do łask. Niestety nie. Do gry wchodzi Nahida, wersja 3.2. Dendro wyskakuje na najwyższy poziom, staje się SS tierem. Wszyscy chcą grać Hyperbloomy, wszyscy chcą grać Bloomy, wszyscy chcą grać Aggravate'y. I no, z premiery Nahidy Eula zaś nie dostaje nic. Wydaje się, że miHoYo zapomniało o tej postaci, że ta postać w ogóle istnieje. Żaden patch nie jest jej na plus. I taką tułaczką pełną bólu i smutku Eula doczołgała się do wersji 3.5, w której do gry trafił Mika. Pierwszy promyk nadziei, pierwsza jakaś zmiana, pierwsze coś, co Eula może odczuć. Problemy są takie, że jest postacią słabą i tak naprawdę nie zmienia damage'u praktycznie w ogóle. Dodatkowo, żeby wyciągnąć jego pełny potencjał, potrzebujemy go mieć na C6, a z faktu, że nie jest na banerze z Eulą, mało osób, które mainują Eulę, będą go mieć na C6. Z Eula po raz kolejny dostaje mocny cios. Mika w praktyce nie zmienił nic. Dalej mało osób się na niego decyduje. Jeśli ktoś ma go na C6, jasne, jeśli ktoś ma go na C0, i tak wybierze jakiegoś Bennetta. Eula dalej pozostaje bez zmian. Gdyby tego wszystkiego było mało, w Sumeru mamy pełną ilość robotów, elementarnych przeciwników, które musimy najlepiej bić innymi elementami. A Eula nie radzi sobie ani trochę, ani na roboty, ani na tarcze, ani na heroldów, ani na magów, tak praktycznie na nic sobie nie radzi. Jasne, super kontakt zbija fizyczne rezy. Jasne, mamy jakieś Rozę C6, jakąś Shenhe zawsze. Ale dalej tym robotom będziemy bić dużo mniej niż przeciętnemu przeciwnikowi. I Dendro w każdym scenariuszu poradzi sobie zwyczajnie lepiej. Normalne, Hoyo faworyzuje Dendro, żeby pokazać graczu Dendro z najlepszej strony. To by było całkiem dziwne, gdyby wprowadzali Sumeru, gdzie Dendro ma być dobre, a Dendro byłoby słabe. Totalnie bez sensu, nie ma co się dziwić. No i przechodzimy sobie do następnego rozdziału, czyli dlaczego Eula nie ma reruna tak długo. O dziwo jest to bardzo mądry i sensowny ruch ze strony miHoYo. Dlaczego? Dlatego, że większość graczy jest aktualnie zajętym Dendro. Większość osób chce sobie przytulić Nahidę. Chce przytulić sobie postaci, które działają dobrze z Dendro. Mało kto teraz myśli o Euli. Jasne, nie mamy Euli długo i znajdą się jakieś osoby, które bardzo na nią czekają. Oczywiście. Lwia część graczy jest zwyczajnie zajęta postaciami Dendro. Gdyby Hoyo wrzuciło banner Euli teraz, bardzo mała część graczy byłaby nią zainteresowana. Oczywiście fani i maini, jasne. Ale gwarantuję wam, że takich ludzi jest naprawdę bardzo mało. Hype na Eulę jest fałszywie podbijany przez memiczność całej tej sytuacji. No, Eula nie ma swojego rerunu od bardzo, bardzo dawna. Tak naprawdę od 2021 roku nie miała swojego rerunu. To jest zwyczajnie śmieszne i memiczne, co podbija hype i ludzie więcej o niej gadają. Ale jakby przyszło co do czego, bardzo mała ilość osób by zawishowała. To właśnie dlatego miHoYo nie daje nam reruna Euli, bo nikt nie jest nią zwyczajnie zainteresowany poza pojedynczymi mainami. Skoro to wszystko wiecie, odpowiedzmy sobie jeszcze na jedno pytanie. Czy Eula może odzyskać swoją sławę w przyszłości? Czy może się coś stać, że Eula znów będzie potężną postacią? Wydaje mi się, że jak najbardziej tak. Mika moim zdaniem jest po prostu preludium przed zmianami fizykala. Zmianami, które najprawdopodobniej trafią do gry już niedługo. Jasne, to są moje czyste spekulacje, nie mam bladego pojęcia. Ale z jakiegoś powodu miHoYo rzuciło nam Mikę, który jest fizycznym supportem, który średnio działa z Eulą. Wydaje mi się, że on jest do kogoś innego. Więc mamy dwa scenariusze. Albo miHoYo zapomni o fizykalu, w tym o Euli. I już nigdy Eula nie będzie topowym DPS-em. Z tym trzeba będzie się pogodzić. Lub drugi scenariusz. miHoYo ma wszystko zaplanowane. miHoYo to po prostu pierwszy krok do dużych zmian, które czekają nas chociażby w Fontaine. Zostaje czekać i liczyć na to, że już niedługo coś zawita do gry, co zmieni nam Eulę o 180 stopni i zaś będzie przepotężną postacią. Jako fan tej postaci bardzo na to liczę. Jest jedną z moich ulubionych postaci, poświęciłem jej mnóstwo czasu, no i uwielbiam nią grać do tej pory. Tak prezentuje się historia Euli. Mam ogromną nadzieję, że to jeszcze nie koniec i jeszcze wiele przed nami, ale póki co pozostaje czekać. Dziękuję za uwagę, jeśli ci się podobało, zostaw suba i lajka, będę bardzo wdzięczny. Będę się już z wami żegnał, pozdrawiam i pa pa.